Jesteśmy na Plaza Uruguaya w samym centrum Asuncion. Tu, pomiędzy zielenią placu a zgiełkiem miasta, znajduje się świadek innej epoki. Estación Central del Ferrocarril, dawny dworzec kolejowy, który niegdyś był bramą do nowoczesności i rozwoju Paragwaju. To stąd odjeżdżały pociągi w kierunku innych regionów kraju. Dziś budynek stoi cicho, stanowiąc pomnik czasów, kiedy można było podróżować torami po całym Paragwaju, a kraj był jednym z najnowocześniejszych państw Ameryki Południowej. Wśród dominującej w Asuncion niezbyt ciekawej architektury budynek dworca wyróżnia się zdecydowanie. Oto fasada dworca. Duże łukowate okna, neoklasyczny podział elewacji, monumentalna bryła, która w XIX wieku miała wyrażać siłę i aspiracje Paragwaju. Budynek stacji wzniesiono w latach 1859-1864 i przez wiele lat był wizytówką modernizacji Asuncion. Paragwaj był jednym z pierwszych krajów Ameryki Południowej, które uruchomiły kolej. Już w połowie XIX wieku prezydent Carlos Antonio López postanowił połączyć stolicę z ważnymi ośrodkami rolniczymi i portem. Do prac sprowadzono brytyjskich inżynierów i parowozy z Anglii. Idąc wzdłuż budynku docieramy do peronów osłoniętych stalową wiatą wspartą na żeliwnych kolumnach. To miejsce, gdzie tory wiodły w nieznane, gdzie przybywali pasażerowie i towary. Dziś perony są ciche, a tory właściwie nieużywane. Przekraczamy progi dawnego dworca. Stajemy przed dawnymi kasami. Okienka zamknięte, drewniane drzwi i szyby pozostały. Tutaj sprzedawano bilety na trasę Asuncion-Paraguari w kierunku Encarnacion i dalej. Gdy kolej zaczynała działać w 1861 roku, była jednym z najważniejszych środków transportu w kraju. Ale czasy się zmieniły, a transport szynowy w Paragwaju przestał być priorytetem. Wchodząc do głównego holu, możemy tylko wyobrazić sobie, że to miejsce kiedyś tętniło życiem. Kolejki do kas, podróżni z walizkami, zapowiedzi pociągów. Ten hol był miejscem spotkań, pożegnań i powrotów. Teraz zamieniony w Muzeum Historii Paragwajskich Kolei jest pusty.
Wchodzimy na peron, spoglądamy wzdłuż torów, kiedyś ciągnęły się dalej, łącząc Asuncion z regionem i portem rzecznym. Dziś cała ocalała infrastruktura zarasta. I choć od pewnego czasu w mediach paragwajskich mówi się o planach przywrócenia części linii do życia, to póki co nic się nie zmienia, a tory nadal pozostają zapomniane. Na pustym peronie stoi lokomotywa parowa, jedna z tych, które kiedyś ciągnęły składy po paragwajskich torach. Olbrzymia sylwetka, stal i żeliwo. Dymu z komina już nie ma. Nie w ruchu, lecz jako pomnik technologii dawnej epoki. Patrząc na nią, możemy przypomnieć sobie, że Paragwaj był w XIX wieku w czołówce krajów regionu, które uruchomiły kolej. Kawałek dalej stoi zabytkowy wagon. Wchodzimy do środka. Drewniane ławki, stare lampy, zapach przeszłości. Przechadzamy się wnętrzem, dotykamy poręczy, patrzymy w kierunku okien, tak jak podróż wyglądała tu kiedyś. Wychodząc, zauważamy kolejnego kota spacerującego po peronie, niecodziennego mieszkańca tej historycznej przestrzeni, przypominającego, że życie mimo wszystko toczy się dalej, choć tory ciche. Przechodzimy do sal muzealnych, w których znajdują się mapy dawnej sieci kolejowej, archiwalne fotografie, bilety, mundury, urządzenia telegraficzne i wiele innych przedmiotów związanych z historią kolei paragwajskich.
Każdy eksponat opowiada fragment historii, czasu, kiedy kolej była siłą łączącą Paragwaj, kiedy tory sięgały po horyzont. W dokumentach i publikacjach paragwajskich coraz częściej przewija się temat przyszłości kolei. Czy możliwe jest jej odrodzenie jako transportu podmiejskiego lub towarowego? Omawiana jest sprawa koncesji i partnerstwa publiczno-prywatnego, ale czy pociągi znowu wyruszą z tych peronów? Czy Paragwaj znowu da szansę torom i stacjom? Na razie stacja żyje jako muzeum, miejsce pamięci, które przypomina, że transport to nie tylko ruch, ale też dziedzictwo. Jeżeli odwiedzicie Asuncion, koniecznie zajrzyjcie do Museo de la Estación Central. Opuszczamy budynek, wychodzimy na ulicę, zostawiając za sobą budynek dawnego dworca i historie, które tutaj miały swój początek i koniec.
Hasta luego.